Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Mariusz, a Ty jesteś na kanale Odmładzanie na Surowo. Kanał Odmładzanie na Surowo to wiedza, którą zdobywaliśmy przez ostatnie 14 lat w drodze do swojego zdrowia. Razem z Agnieszką, moją partnerką, założyliśmy ten kanał, aby dzielić się z Tobą naszymi doświadczeniami, tym, co żeśmy zrobili w przeszłości lub robimy teraz, co pozwala nam odzyskać zdrowie na wielu poziomach. Na ilu poziomach? Na 5 poziomach. Tak naprawdę Odmładzanie na surowo to jest 5 filarów, czyli zajmujemy się tutaj wiedzą na temat tego, co jeść, jak jeść i po co, czyli odżywianie. Rozkminiamy również zasady oczyszczania naszego organizmu, czyli zastanawiamy się nad tym, co nasz organizm potrzebuje wyrzucić, pozbyć się na co dzień, czego nie powinniśmy zjadać czy wprowadzać do swojego organizmu, aby go nie zanieczyszczać. I co wtedy się wydarzy? Trzeci filar. Nasze ciało wejdzie w stan samouleczania, czyli samouzdrawiania, naprawiania, tak jak się to odbywa w przypadku skaleczenia czy różnego rodzaju urazów. Tak samo nasze ciało, kiedy ma odpowiedni budulec w postaci pokarmu, jak również nie ma toksyn w sobie, jest w stanie wyrzucić to na zewnątrz i jest w stanie naprawić wszelkie usterki. Czwarty filar to jest sprawność fizyczna. Tutaj w tym filarze zajmujemy się informacjami na temat tego, jak ćwiczyć, po co ćwiczyć, dlaczego jest nam to potrzebne. I piąty filar, czyli to, czym zajmiemy się dzisiaj, jest to nasza sprawność umysłowa, czyli jak postrzegamy świat. I dzisiaj mam dla Ciebie taką propozycję. Nad tym się od jakiegoś czasu już zastanawiam. Po raz pierwszy usłyszałem to od Asi Bobel jakieś 1,5 roku temu i cały czas to przerabiam w swoim życiu. Czyli zastanówmy się nad tym, czy to życie nie jest teatrem jednego aktora. Czy to życie nie jest przypadkiem teatrem jednego aktora i tak zwane ofiara, sędzia i kat to są role, które przybieramy w tym życiu. To wyrażenie często jest używane do opisywania sytuacji, czyli ofiara, sędzia, kat jest przypisywane do sytuacji, w której jedna osoba czy jednostka jest odpowiedzialna za wszystkie aspekty określonego wydarzenia lub wyniku tego wydarzenia. Czyli w piątym filarze dzisiaj sprawności umysłowej zastanowimy się nad tym, jak to sformułowanie ofiara, sędzia, kat wpływa na Twoje życie i jakie to ma znaczenie. Ofiara odnosi się do osoby, która doznała jakiejś krzywdy. I teraz zastanówmy się nad tym, czy w naszym życiu nie pojawiają się sytuacje, w których doznajemy jakichś krzywd. Z naszej perspektywy oczywiście. Czyli zdarzają się sytuacje na co dzień w różnych aspektach naszego życia, w których moglibyśmy się nazwać ofiarą, prawda? Ale mamy też sytuację, w której podczas dynamiki rozwoju sytuacji bardzo często wcielamy się również w rolę sędziego, czyli oceniamy już tą sytuację. Zostaliśmy skrzywdzeni, czyli dokonujemy osądu na podstawie naszej wiedzy zgromadzonych emocji, a na końcu wcielamy się w trzecią osobę, czyli kata, i sprawiamy, czy chcemy sprawić, aby dana sytuacja została rozliczona. Czyli żeby w danej sytuacji pozbyć się sprawcy, nie wiem, ukarać go i sprawić, aby, nie wiem, było mu źle, chociażby. W wielu sytuacjach niestety dochodzi do wielu, wielu tragedii, bo niektórzy ludzie podejmują decyzję, że jeśli ktoś ich skrzywdził, to trzeba im zrobić krzywdę. Czyli kiedy podejmują decyzję, okej, poczułem się skrzywdzony, według mnie ta osoba mnie skrzywdziła, jaka będzie największa kara, najgorsza kara dla tej osoby, aby ją skrzywdzić, aby ją najbardziej bolało. Często jest to uszczerbek fizyczny, stąd mamy i pobicia, i mamy różnego rodzaju, nawet i gorsze sprawy, jeśli chodzi o na przykład zabicia. Ale bardzo często nie jest to związane bezpośrednio z tym, co nas spotkało, ale na przykład z oceną władzy, ponieważ sugeruje się, że władza, podmiot sprawujący kontrolę nad nami, ma ogromny wpływ na wynik sytuacji. Czyli wydaje nam się, że to, <clears throat> co robią politycy, czyli to, co robi władza, jest bezkarne. Czyli my czujemy się ofiarami tego systemu, oceniamy, że pewnie w innej sytuacji byłoby nam lepiej, w tej sytuacji, która została stworzona, jest nam bardzo źle i wyznaczamy karę dla danego polityka, partii politycznej czy danego zachowania, jeśli chodzi o właśnie tą sytuację. Bardzo często dotyczy też niestety rodziny. Czyli mamy sytuację w rodzinie, kiedy to bardzo często ustawiamy się w pozycji ofiary, jednocześnie oceniając daną sytuację, ale też wyznaczając kary. Także zastanówmy się nad tym przede wszystkim, czy jest to dla nas korzystne. Czy ta sytuacja może być w jakiś sposób dla nas korzystna. Napisz mi w komentarzu, jak się czujesz, kiedy jesteś ofiarą w danej sytuacji. Jak się czujesz? Jakie to są uczucia? Kiedy czujesz się, że ktoś cię skrzywdził, albo czujesz, że jesteś bezradny, albo na przykład widzisz, że jeśli coś z zewnątrz cię atakuje, to jak się wtedy czujesz? Może zacznijmy od tego. Czyli jak się czujesz w momencie, kiedy stajesz się ofiarą? Zobaczymy mniej więcej, co tutaj żeście napisali. Jak się czujesz? Przejdziemy teraz do drugiego punktu. Jak się czujesz, kiedy zaczynasz bawić się sędziego? Kiedy na podstawie zgromadzonych informacji, które przeżyłeś do tej pory w swoim życiu, zaczynasz oceniać atakującego. Według ciebie atakującego. Tak naprawdę istotę, osobę, która chce ci wskazać jakiś problem i ty odbierasz to jako atak. Jak się wtedy czujesz? Kim się wtedy stajesz? Jak w twoim życiu sędzia się zachowuje? A teraz przejdźmy do trzeciego punktu i też mi napisz pod spodem. Jak się czujesz, kiedy zaczynasz bawić się w kata? Czyli kiedy po podjęciu decyzji, że dana sytuacja cię skrzywdziła, kiedy pojawił się sędzia, ocenił tą sytuację, to jak się zachowujesz, kiedy jesteś katem? Kiedy wykonujesz egzekucję?
Mam nadzieję, że w każdej z tych sytuacji pojawiają się jednak negatywne emocje. Mam nadzieję, że w każdej z tych sytuacji czujesz się albo bezradny, albo czujesz, że twoja moc jest zbyt słaba, albo czujesz, że dana osoba jest bezkarna i też się z tym czujesz źle. Ponieważ zastanawiałem się nad tym przez ostatnie 1,5 roku, jestem w takiej sytuacji trudnej, która pojawiła się w moim życiu, zastanawiam się, w jakiej pozycji ja mam się ustawić, aby z tej sytuacji wyjść najlepiej. I jedyne rozwiązanie, które przychodzi mi do głowy po tych 18 miesiącach, to jest to, że nie powinienem bawić się ani w ofiarę, ani w sędziego, ani w kata. Czyli moim zadaniem jest zobaczyć tę sytuację z każdej perspektywy i podjąć decyzję, że tak naprawdę ta sytuacja jest po to, abym mógł wzrastać, abym mógł stawać się jeszcze lepszą osobą, abym mógł dla ciebie służyć jeszcze lepiej, abym mógł zadawać sobie jeszcze lepsze pytania, co każdego dnia mogę jeszcze lepiej dla ciebie zrobić. I w tych sytuacjach, które pojawiają się w naszym życiu, my możemy podjąć różne decyzje. Możemy podjąć decyzję, że staniemy się ofiarą i przez całe życie będziemy ofiarą. Mówi się o niektórych osobach taka ofiara losu, albo mówi się, o, to jest ofiara. Dlaczego? Dlatego, że te osoby zostają w tej roli w danych sytuacjach i podejmują decyzję, że to będzie ich obraz tego świata. Niektórzy zawsze oceniają. Na pewno masz swoich przyjaciół, znajomych, których zadaniem jest spotkać się z tobą i na wszystkich plotkować. I oceniać wszystkich i wszystkie sytuacje. Non stop gadać i mówić, a ten to to, a ten to tamto i tak dalej, i tak dalej, bawić się w sędziego. Ale niektórzy niestety przechodzą nieco dalej i bawią się w kata, niestety niszcząc przede wszystkim siebie. Bo widzisz, kiedy zachowujemy się jako kat, w momencie, kiedy chcemy zrobić komuś krzywdę, albo przynajmniej nam się wydaje, że jak się na kogoś obrazimy, jak będziemy na kogoś źli, albo na niego nagadamy, to wtedy ta osoba poczuje się źle. I owszem, często pojawią się po drugiej stronie ofiary, które faktycznie, kiedy usłyszą złe słowa, zamienią się w ofiarę i będą czuły się źle. Ale niestety, kiedy kogoś atakujemy, lub stety, może tak powinno to wyglądać, bardzo często te osoby zamiast być ofiarą, zamieniają się w kata. I dlatego powstają tak niebotyczne konflikty na świecie, które nie potrafią rozwiązać się na takich prostych dyskusjach pomiędzy ludźmi. Kiedyś mój mentor, przyjaciel mówił o tym, że życie rodzi się w konwersacjach, czyli życie buduje się w rozmowie. Bardzo często tej rozmowy brakuje. Bardzo często brakuje tego zrozumienia. Dlaczego? Dlatego, że ego wygrywa. Ego nie lubi być zranione. Ego nie lubi być oceniane. Ego chce być najlepsze, najmądrzejsze i po prostu naj, naj, naj.
Ale kiedy zajrzymy do środka, do tak zwanego serca, kiedy zajrzymy do swojej duszy, to tam znajdują się inne emocje. I one nie potrzebują być tak jak ego docenione i niezniszczone. Te inne emocje to jest miłość, to jest przytulenie, to jest szczęście, radość i ja w tym chcę pozostać. Dlatego w sytuacjach, które tak samo jak i tobie, dla mnie zdarzają się w życiu, staram się coraz częściej poszukiwać prawdy w sercu. Staram się znajdować rozwiązania u siebie w środku, które będą mi najprzyjemniejsze, ponieważ według mnie to całe nasze życie to jest teatr jedynego aktora, czyli mnie. Czyli w momencie, kiedy coś się dzieje, to się dzieje dla mnie, po to, żebym ja mógł doświadczać i wzrastać, abym mógł zrozumieć, na czym to polega. I faktycznie, czy jak to omawia religia chrześcijańska, kiedy spotkamy się z Bogiem i Pan Bóg nas oceni, to tak naprawdę my siebie będziemy oceniali. Czy tak jak w reinkarnacji, czyli w religiach wschodu, będziemy się odnawiać w jakimś innym, lepszym, niższym, gorszym wcieleniu. Czyli ocena danej sytuacji jest tylko w nas. Tak naprawdę, według mnie, wszyscy ludzie, którzy pojawiają się na świecie, są po to, aby pomóc nam to odnaleźć. I na koniec jeszcze kiedyś sformułowanie, które usłyszałem, które cały czas podąża ze mną od ponad 3 lat. To są 3 prawdy, które w tym momencie pomagają zrozumieć, że to jest życie jednego aktora i wszystko zależy od nas. Pierwsza prawda jest taka, że istnieje Bóg i jest pośród nas. Druga prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy bogami, ponieważ w każdym z nas mieszka cząstka Boga. A trzecia jest taka, że wszyscy potrzebujemy dążyć do światła. Do światła, czyli oświecenia. Zrozumienia, że nasz świat jest tutaj po to, żebyśmy mogli doświadczyć tego życia. I kiedy będziemy dążyć do tego światła, to znajdziemy miłość. Miłość, czyli jedyną prawdziwą i dobrą emocję na tym świecie, którą powinniśmy się wymieniać. I bardzo ciężko czasami jest nie być ofiarą, nie oceniać sytuacji, czy nie stawać się katem. Ale co ty na to, żeby w tej sytuacji wtedy sięgnąć do źródła? Czyli do boskości, do miłości i do tego, co naprawdę jest przyjemne. Jestem w procesie, tak samo jak każdy z nas. Nazywam to doświadczeniem tego życia.
Ktoś mi kiedyś powiedział, to życie nie jest po to, aby było nam tutaj dobrze ani źle, jest tylko po to, żebyśmy mogli doświadczyć tego życia. Co wcale nie oznacza, że mamy postępować tak, że mamy się stać biedakami leżącymi na ulicach, śpiących na kartonach, bo wtedy będziemy cierpieli i w ten sposób mamy żyć. Chodzi bardziej o to, żebyśmy zrozumieli, że jesteśmy tutaj po to, żeby doświadczyć. Kiedyś w pewnym momencie zamkniemy oczy i wszyscy się pożegnamy z tym światem. I wtedy albo spotkamy się z sędzią sobą, albo spotkamy się z sędzią Bogiem. I podejmiemy decyzję, czy nasze doświadczenia tutaj sprowadzały się do miłości, do tego sedna istnienia. Czy byliśmy aktorem tak naprawdę jedynym swojego życia, który podejmował decyzje, które były dla niego przyjemne i właściwe. Co ty o tym myślisz? Napisz mi w komentarzu, jak to na ciebie działa. I napisz mi też, w jakich sytuacjach myślisz, że jesteś albo ofiarą, albo sędzią, albo katem. Bo bardzo często, ponieważ jest to teatr jednego aktora, w danej sytuacji możemy mieć przynajmniej 3 wcielenia. W każdej sytuacji w naszym życiu. Raz jesteśmy ofiarą, sędzią, raz katem. Napisz mi w komentarzu, jak to u ciebie się przedstawia. To tyle na dzisiaj. Filar piąty w projekcie Odmładzanie na surowo, czyli nasza sprawność umysłowa. Kolejna cegiełka w drodze do naszego oświecenia. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Jeśli tak, to puść mi palucha, serduszko i podziel się tym live'em z innymi. Do zobaczenia na następnym spotkaniu. Trzymaj się cieplutko, pa pa.